Cześć, witajcie. Dzisiaj będziemy rozmawiać o szlifierce Leros S po raz kolejny, ale to tak szybciutko. Będzie test. Pomysł jest taki, żeby przetestować szlifierkę w pomieszczeniu o wysokości 2,80 i zobaczyć, czy da się tym pracować tak, czy się nie da. To już zobaczycie z ujęć z pracy. Ocenicie sami, czy to jest dla Was, czy nie. Mówię tutaj o tej szlifierce jako o szlifierce głównej, czyli że ktoś pracuje tylko tą szlifierką, nie ma innej. I to jest raczej na remonty, na mniejsze tematy, dla mniejszych firm, mniejszych ekip rozwiązanie. Takie jest moje zdanie. Dobra, szlifierka Leros S będzie omówiona na kanale ExtremePro za jakiś czas i porównana z Lerosem. Tutaj jeszcze szybciutko taki pad z Luti Parfait do szlifowania narożników. Papiery wymienne i gąbeczka, super rzecz. I to ma kształt taki jak szlifierka na teleskopie, czyli nie rysuje krawędzi, od narożnika odchodzi dość gładko. Także fajnie. Tu mam wklejoną taśmę i muszę to też przeszlifować, więc sobie to również dzisiaj wykorzystam. Dobrze, dźwięk jest trochę dziwny. Dwa słowa wytłumaczenia, bo jesteśmy na innym mikrofonie dzisiaj. Mikrofon krawatowy leży sobie tam gdzieś, denerwuje mnie okropnie ten kabelek, muszę coś wymyślić z tym. I jest przeciąg, więc słyszymy odgłosy miasta. Miasto Oświęcim w okolicy głównego rynku. No dobra, takie wytłumaczenie. Po co będzie szlifowane? No raz, że mamy poprawki. Co prawda można by to było gąbeczką trzasnąć na szybko, ale chcę pracować bezpyłowo, to jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, są takie miejsca na ścianie, takie ciapnięcia farby, które albo były przy malowaniu, ale raczej to jest pod spodem. Czyli ta pierwsza warstwa tutaj, co jeszcze deweloper malował najprawdopodobniej, ma dość grubą strukturę i to była też taka farbka z tych tańszych, bym powiedział, więc chcę to spłaszczyć, trochę tą strukturę, wszystkie niedoskonałości zlikwidować, zrobić, żeby te ściany były jak najładniejsze po pomalowaniu. Farbę będę używał Skala Projekt 04. Może o tym dwa słowa też opowiem, bo to jest bardzo fajna taka farbka, która potrafi dość dużo zgubić w swojej jakby warstwie, w tej powłoce pomalowanej. Ona się fajnie rozpływa i powoduje, że ta struktura jest naprawdę znikoma. Znikoma, no jest nieduża. Okej, jest nieduża. Lepsza farba to jest jeszcze ceramiczna ze Skali, ale to już dzisiaj o tych farbach nie będę mówił. Dobra, słuchajcie, wrzucam Wam ujęcia z pracy. Zapraszam na wszystkie strony w mediach społecznościowych moje, na sklep do Natalii. Za niedługo tam pewnie szlifierki będziecie mogli sobie zamówić. Łączymy kanały, nie wiem, czy zauważyliście, ostatnio filmy z prac lądują na dwóch kanałach. Biały kanał będzie wygaszany, czyli prace i realizacje pomalutku, stopniowo będzie wygaszany. Nie mam czasu jakby kontrolować dwóch kanałów na raz. Kanał ExtremePro to będzie kanał, jest i będzie kanałem głównym i tam będziemy mieli wszystkie, dosłownie wszystkie filmy, również filmy, które nie są związane stricte z narzędziami czy wykończeniówką, bo czasami jak będę miał ochotę na przykład nakręcić Wam mój pobyt w fajnym miejscu albo coś, co jest związane ze mną jako Extreme Pro, to również to wrzucę, nie? Żeby coś ciekawego również ubarwiło ten kanał. Będziecie mieli ochotę oglądać, to będziecie, nie, no to nikt do tego Was nie zmusza. Natomiast jeżeli zależy Wam na tym, żeby te filmy się pojawiały, no to musicie sobie subskrybować i dzwoneczek sobie tam włączyć. Można też lajkować i dawać jakieś komentarze, żeby się ta popularność filmów zwiększała, żebyśmy mieli jak najwięcej tych filmów, bo to, nie ukrywam, powoduje, że chce się tych filmów robić więcej, po prostu, krótko mówiąc. Zapraszam do pozostałych moich filmów, jak zwykle. Jak zwykle życzę Wam miłej pracy. Trzymajcie się, hej!